Do tego zdarzenia drogowego doszło około godziny siódmej dwadzieścia. Jak wstępnie ustalili policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego i Dochodzenia Śledczego, którzy pracują tutaj na miejscu tego zdarzenia drogowego. Kierowca samochodem marki D U osobowym jechał w kierunku Starej Rudnej od kierunku miejscowości Rudna, natomiast w przeciwnym kierunku jechał autobus. No i tutaj z wstępnych ustaleń wynika, że prawdopodobnie kierowca osobówki wpadł w poślizg, uderzył w lewy przód autobusu, następnie otarł się w okolicach tylnego koła autokaru. Tutaj w wyniku tego zdarzenia drogowego kierowca autobusu, który chciał jeszcze ratować całą tą sytuację, zjechał na pobocze i uderzył w przydrożne drzewo. No wiemy już, że jedenaście osób tutaj trafiło do szpitala, jest to kierowca osobówki a, i dziesięć osób z autobusu, w tym również dwójka dzieci, która podróżowała tym autobusem. A czekamy na chwilę obecną na informację o stanie ich zdrowia. Tutaj wstępne badania, które były robione przez medyków, wykazywały, że tutaj raczej poważniejszych obrażeń nie mają zagrażających życiu i zdrowiu, jednakże czekamy tutaj na potwierdzenie ze szpitala, jaki faktycznie jest stan zdrowia osób poszkodowanych w tym zdarzeniu drogowym. Droga jest całkowicie zablokowana, na miejscu pracują policjanci, dokonują szczegółowych oględzin miejsca zdarzenia, no i postępowanie, które będzie prowadzone w tej sprawie, będzie miało na celu wyjaśnienie, jaki faktycznie był przebieg tego wypadku drogowego i kto w nim zawinił.